Z Ewangelii według Świętego Marka. Po swoim zmartwychwstaniu Jezus ukazał się jedenastu i powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie.
Dzisiaj mamy niezwykłe święto, chyba jedyne w ciągu roku, święto, które jest poświęcone nawróceniu. Nawróceniu wielkiego później apostoła, apostoła pogan, świętego Pawła, który wcześniej nazywał się Szaweł, czyli Saul, czyli ten, który przewyższał, jak czytamy o królu Saulu, jego imienniku, to przewyższał wszystkich o głowę. Sam święty Paweł o sobie wspominając, przypominał, że w gorliwości o zachowywanie prawa swoich rówieśników również przewyższał. Jednak jadąc z Jerozolimy do Damaszku, prawdopodobnie, jeżeli to jest dwieście pięćdziesiąt kilometrów, to musiał mieć całą ekipę. Nie mógł iść, bo to zbyt długo by trwało, prawdopodobnie albo na ośle, albo jako przedstawiciel władzy, to pewnie na koniu, jeżeli nie na wielbłądzie. Jechał ze swoim wojskiem, by takimi, taką brygadą antyterrorystyczną, czy jakąś brygadą specjalną, do tego, aby wjeżdżając do miasta móc pochwycić przedstawicieli sekty, którą nazywano właśnie w Antiochii, w Syrii, po raz pierwszy nazwano chrześcijanami, czyli tymi, którzy uznali Jezusa jako Mesjasza, jako Chrystusa. I tak jechał, kiedy dojechał do granic miasta, które zapowiadały już drzewa, które tam rosły, nagle spadł, upadł na ziemię. Wcześniej, jadąc, powiedzmy, na tym koniu, był jakby zawieszony ponad tą ziemią. Może być, że był pełen dumy, to on wszystkimi dowodził, prowadził.
On był jakby zawieszony ponad ziemią. Wydawało mu się, że już prawie do nieba sięga, że wypełnia wolę Boga, że jest człowiekiem, który się Bogu bardzo podoba, że jest bardzo gorliwy, wypełnia wszystkie przepisy prawa. W zasadzie, gdyby robił sobie rachunek sumienia, to niewiele mógłby sobie zarzucić. Inni tak samo. Był takim gorliwcem, który pilnował szat, bo jeszcze był za młody, żeby rzucać kamieniami, a pilnował szat tych, którzy rzucali kamieniami właśnie w stronę Szczepana. Prawdopodobnie, kiedy ruszył z tymi pismami od swoich przełożonych, Sanhedrynu, to wyjeżdżał z Jerozolimy przez północną bramę, tę samą bramę, przez którą szli, aby ukamienować Szczepana. I tam właśnie jest prawdopodobnie pochowany Szczepan, święty Szczepan. Dzisiaj, kiedy patrzymy na wydarzenia po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, Pan Jezus do jedenastu mówi o takiej misji: idźcie na cały świat. Paweł, zanim stał się Pawłem, był Szawłem, który miał inną misję. Ruszył poza granice Palestyny aż do Syrii, aby pochwycić uciekających chrześcijan. Natomiast nie przypuszczał, że nagle stanie się jednym z nich, który też będzie prześladowany, którego będą chcieli pochwycić, będą aresztowania, będą kamienowania, biczowania, aż w końcu straci głowę dla Jezusa. Za murami miasta Rzymu w sześćdziesiątym siódmym roku zostanie ścięty jako obywatel Rzymu. Nie był krzyżowany, tylko umarł śmiercią obywateli Rzymu. Natomiast wracając do naszej dzisiejszej Ewangelii, widzimy, że Pan Jezus nie tylko do tych jedenastu mówi, ale w końcu przemówi do swojego wroga. Wroga, który prześladował Kościół, a usłyszał, dlaczego mnie prześladujesz. Pan Jezus utożsamia się ze swoim Kościołem, ponieważ my, należący przez chrzest do Jezusa Chrystusa, jesteśmy Jego ciałem i tak jak my nie mówimy tylko o sobie jako duszy, jako głowie, ale też, jeżeli ktoś nas uderzy w rękę czy w nogę, to pytamy, dlaczego mnie bijesz? Nie, że dlaczego bijesz rękę czy bijesz nogę, tylko dlaczego mnie bijesz? Tak Pan Jezus jest zjednoczony ze swoim Kościołem i tak bardzo się utożsamia. I święty Paweł, jeszcze wtedy Szaweł, który spadł prawdopodobnie z konia, a może z jakiegoś innego zwierzęcia, w każdym razie leżał na ziemi, po raz pierwszy w tym spotkaniu z Chrystusem zadał mu pytanie: kto ty jesteś, Panie?
Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. I od tego czasu święty Paweł już nie był tym, który dowodził, ale był tym, który pozwolił się poprowadzić. Dlaczego? Dlatego, że żeby widzieć, stracił wzrok. Żeby widzieć duchowo, przestał widzieć fizycznie. Wielu przeżywa podobne e, zmiany swojego życia, tak zwanych ociemniałych. Znam osobiście, jako były duszpasterz niewidomych, osoby, które zanim straciły wzrok, prowadziły życie z dala od Boga. Natomiast kiedy straciły wzrok, stały się ociemniałymi, nagle przeżyły kryzys. Mógł się ten kryzys skończyć dla nich bardzo tragicznie, nawet śmiercią samobójczą. Ale kryzys pisany za pomocą dwóch obrazów w piśmie ideograficznym chińskim zapisuje się za pomocą dwóch słów. Jedno słowo oznacza niebezpieczeństwo, ale drugie oznacza szansę. I dla świętego Pawła to niebezpieczeństwo rzeczywiście było. On nic nie mógł zrobić. To później chrześcijanie go zaczęli prowadzić. To później Ananiasz do niego przyszedł, choć wiedział, że to jest wróg. I mógł z nim zrobić wszystko, co chciał, bo Paweł, czy jeszcze wcześniej Szaweł, nie mógł się bronić. To było niebezpieczeństwo, ale okazało się to niebezpieczeństwo szansą na nowe życie. Pan Bóg, Jezus Chrystus, zrobił z niego wielkiego apostoła narodów, apostoła pogan, bo kiedy został wyrzucony z synagogi i nie chciano go słuchać, jako byłego przedstawiciela faryzeuszy, nie chciano go przyjmować do synagog, wtedy postanowił, że będzie przychodził do pogan. I zobaczmy, że prze-, przechodził mnóstwo różnych perypetii, różnych takich przeciwności, prześladowany nie tylko od swojego narodu, ale też i od zbójców, i od różnych innych ludzi, od różnych pogan. Przecież i go zamykano w więzieniu. Pamiętamy, że jak był z Sylasem, zamknięto go w więzieniu i wtedy o północy, zakuty w dyby i kajdany, zamiast narzekać, śpiewał hymny pełne ducha na cześć Boga i wtedy opadły kajdany, otworzyły się te dyby, nawet więzienie się otworzyło i strażnik nawet chciał popełnić samobójstwo, bo myślał, że wszyscy uciekli. Ale okazało się, że wszyscy są i wtedy ich zaprosił do siebie, przyjął chrzest całym domem i wielbił Boga. Tak Pan Bóg potrafi z tych różnych niebezpieczeństw, kryzysów wydobyć nową szansę swoich łask, swojego działania. I zobaczmy, że święty Paweł z tego kryzysu wychodzi jak nowy człowiek. Zaczyna Widzieć czegoś, co wcześniej nie widział. Nie widział, ponieważ był zaślepiony pychą, zaślepiony przeświadczeniem, że lepiej wie niż wszyscy inni, zaślepiony tym, że należy do szczególnej, wybranej kasty, kasty, która wszystko wie, która powinna innych pouczać, kasty, która powinna innych też powstrzymywać od innego zdania niż oni twierdzą. I kiedy przejrzał na oczy duchowe, oczy serca, stał się widomym na duszy, bo wcześniej był niewidomy, był zaślepiony pychą i można powiedzieć dyszał żądzą zabijania. Jeżeli w tym momencie został z tego uwolniony, uzdrowiony, nagle przejrzał, że był w wielkim błędzie. I tym doświadczeniem zaczął się dzielić. Nie mógł za siebie tylko to zostawić. Człowiek naprawdę nawrócony staje się wielkim misjonarzem. I zobaczmy, takie trzy wielkie misje, które rozpoczął święty Paweł. To pierwsza misja w latach czterdzieści cztery aż czterdzieści dziewięć. Wiemy, że w czterdziestym dziewiątym roku później przybył do Jerozolimy na sobór, pierwszy sobór jerozolimski, ale w czterdziestym czwartym roku wyprawił się na Cypr razem z Barnabą i dzisiejszym ewangelistą Markiem, o którym słyszeliśmy, gdzie Pan Jezus mówił o tym posłaniu, żeby głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, nie tylko wszelkim ludziom, ale nawet stworzeniu, nawet ptakom, rybom, bo całe stworzenie jęczy w bólach z utęsknieniem, na, oczekując na objawienie się synów Bożych. I zobaczmy, ta pierwsza podróż była bardzo owocna, aż w końcu w Jerozolimie podjęto decyzję, aby przyjąć do grona chrześcijan pogan, bez obrzezania. Tylko mieli zachować pewne zasady koszerności, powstrzymania się od spożywania krwi i tego, co jest nieczyste. Natomiast druga podróż misyjna miała miejsce już po spotkaniu w Jerozolimie w roku pięćdziesiątym i trwała do pięćdziesiątego trzeciego roku. Był między innymi w Filippi, Tesalonikach, Achai, Koryncie. Tam też właśnie w Koryncie założył wspólnotę, kościół. Kościół w Koryncie odznaczał się różnymi problemami, ale tam działy się znaki i cuda. Tam objawiał nie swoją mądrość, nie błyszczał mową językiem, ale ukazywał ducha i moc. Moc Ducha Świętego. Te znaki jemu towarzyszyły. I na Malcie, kiedy go wąż ukąsił, to wtedy przeżył, nic mu się nie stało. I te obietnice, że na chorych kłaść ręce będą odzyskają zdrowie, czy będą wyrzucane złe duchy, w życiu świętego Pawła te wszystkie obietnice się spełniały. Wreszcie mamy następną, trzecią podróż. Podróż w pięćdziesiątym trzecim roku do pięćdziesiątego ósmego.
I tam przybywa również do Efezu, Macedonii, a także do Koryntu i nawet do Jerozolimy. Później zostaje aresztowany i musiał być e, przetrzymywany w więzieniu. Był w Jerozolimie aresztowany i odesłany do Rzymu. Jego droga trwała dosyć długo, bo dopiero w sześćdziesiątym siódmym roku zostaje skazany na śmierć przez ścięcie. Wcześniej jeszcze dotarł do, prawdopodobnie nawet do Hiszpanii, ale tego do końca nie wiemy. Jeżeli chodzi o miejsce, w którym został ścięty, w tak zwanym miejscu za murami miasta Rzymu, dzisiaj możemy zobaczyć, że jest to miejsce trzech źródeł. Legenda mówi o tym, że kiedy upadła ścięta głowa świętego Pawła i tam, gdzie upadała, wytryskały źródła. Dzisiaj możemy to miejsce odwiedzić. Jest to miejsce też szczególne, różnych uzdrowień, nawróceń. Niedaleko tego miejsca, w miejscu, gdzie teraz możemy pójść po drugiej stronie ulicy, jest takie miejsce objawienia się Matki Bożej. Matka Boża ukazała się adwentystowi dnia siódmego, który przygotowywał taki tekst przeciwko Matce Bożej, że nie jest Matką Boga, że jest zwykłą kobietą. Najpierw dzieci jego zobaczyły Maryję, a później on sam i stał się później wielkim apostołem. Powrócił do Kościoła katolickiego. Matka Boża mu powiedziała, że tę łaskę nawrócenia otrzymał dlatego, że wcześniej jako katolik odbył właśnie tych dziewięć piątków, pierwszych piątków miesiąca. Kiedy Paweł w swoim liście przypomina, że biada nam, biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Każdy, kto należy do Chrystusa, staje się głosicielem Ewangelii, staje się Ewangelią, taką księgą, którą się otwiera serce i ludzie zaczynają tę księgę czytać. Nie czytają tylko naszych słów, naszych deklaracji, ale przede wszystkim czytają nasze życie, nasze czyny. Mogą zadawać pytania, co się wydarzyło w twoim życiu, że się tak zmieniłeś? Bo nie tylko chodzi o to, że nawrócenie polega na tym, że człowiek patrzy, jest najpierw na przykład narkomanem, nie wiem, zabójcą, złodziejem, a potem się nawraca i to wszystko naprawia i żyje po Bożemu. Święty Paweł żył po Bożemu, przestrzegał wszystkich przykazań, tylko że nie spełniał woli Bożej w tym wszystkim. Mnóstwo rzeczy pełnił dla Boga i naprawdę przewyższał gorliwością innych, był człowiekiem wybitnie pobożnym, a jednocześnie wybitnie walczącym z Bogiem. W Ewangelii mamy roz- rozróżnienie między pojęciem epistrefo a metanoia. Te dwa słowa tłumaczone są jednym słowem polskim nawrócenie. Bardziej pasuje to słowo nawrócenie do zamiany, zmiany kierunku, czyli odwrócenie się, odwrócenie się od zła i wybranie na nowo Boga. Natomiast metanoia to nie jest odwrócenie się tylko i wyłącznie od zła i wybranie Boga, bo może się okazać, że w metanoi chodzi o takie życie człowieka, który cały czas jest skierowany na Boga, ale nie żyje po Bożemu. Więc chodzi o zmianę mentalną, mentalności, czyli metanoia, zmiana umysłu, tego, co jest w głowie. Na czym polega zmiana umysłu, zmiana mentalności? Właśnie na tym, że to Bóg jest tym pierwszym w moim życiu, który mną prowadzi. To nie ja decyduję, co Bóg ma czynić w moim życiu, to raczej Bóg zaczyna kierować moim życiem. Metanoia to jest poddawanie się pod prowadzenie Boga. Nie tyle ja w modlitwie mówię, co Bóg ma uczynić w moim życiu, go informuję i proszę go, żeby to zrobił, ale może właśnie, owszem, przedstawiam mu to, co mnie boli, mówię, jaki jestem, jakie też moje są pragnienia, ale mówię też, bądź wola Twoja. Teraz Ty to uczyń. Panie Jezu, Ty się tym zajmij, Ty to poprowadź. Jeżeli umiem tak się powierzyć, tak jak ten Szaweł, który wstał z, leżący z ziemi, taki uponiżony, który spadł z tego konia, przestał widzieć na oczy, a i był w tym momencie bezradny. I musiał dokonać takiej decyzji woli, że to nie on będzie prowadził, to nie on będzie mówił, co ma Pan Bóg uczynić w jego życiu, to raczej wsłucha się w to, co inni powiedzą, co inni mu podpowiedzą, gdzie ma pójść. I poprowadzony za ręce dał się poprowadzić. Więc metanoia to jest trochę tak, że musimy przejrzeć na oczy duszy i zobaczyć, że jesteśmy niewidomi. Trochę tak jak Sokrates powiedział, wiem, że nic nie wiem, ale i wy tego nawet tego nie wiecie. Więc przed nawróceniem, które właśnie nazywamy metanoją, to jest doświadczenie człowieka religijnego, człowieka, który nawet wydaje mu się, że jest pobożny, ale nie żyje po Bożemu. Może nawet modlić się pod figurą, ale mieć diabła za skórą. W związku z tym rzeczywiście potrzebujemy czegoś takiego jak przemiany my- mentalnej, myśli. I dzisiaj, kiedy Pan Jezus mówi o tym, że posyła swoich apostołów, to daje im taką moc, taką władzę, że mogą się powierzyć Bogu, że będą różne znaki temu towarzyszyły, że Kiedyś może człowiek bał się podać rękę drugiemu człowiekowi. Bał się, co będzie, ale teraz nawet nie boi się dotykać węży, brać ich do rąk. Dlaczego? Dlatego, że Bóg obiecuje, że to nie będzie mu szkodzić, że będziecie mieli władzę nad demonami. To demony będą się was bać, a nie wy ich. Dlaczego? Dlatego, że to Bóg przez was będzie mówił. To Bóg będzie pogromcą demonów. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus powiedziała: ja się nie boję demonów, to demony się mnie powin- powinny bać. Ja się tylko boję tych, którzy się boją demonów. Zobaczmy dzisiaj, czy jest we mnie taka ufność, czy nie potrzebuję takiego właśnie nawrócenia na wzór świętego Pawła. Święty Paweł w liście do Rzymian napisał, że sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. I chodzi o to, żeby całym sercem zaprosić Pana Jezusa na tron swojego życia. Pozwolić Mu, żeby mówił do naszego serca, żeby też przez Kościół, przez spowiedników, także przez Pismo Święte, przez nauczanie Kościoła mówił, jaka jest droga, gdzie trzeba iść, co należy uczynić. Niech to dzisiejsze święto nawrócenia świętego Pawła będzie dla nas zachętą do tego, żebyśmy codziennie, każdego dnia na nowo zmieniali swoje myślenie, żeby się dokonywało w nas to Boże nawracanie, które jest metanoją, czyli zmianą mentalności, z mentalności światowej, grzesznej, takiej pysznej, na mentalność samego Boga, Jezusa Chrystusa. Te rozważania, które usłyszeliśmy, były z poprzedniego roku. Jeszcze chciałbym dołączyć na temat nawrócenia, na temat przemiany naszego myślenia, spojrzenia. Problem kończącego się tygodnia modlitw o jedność chrześcijan. Zaczął się osiemnastego stycznia, kończy się właśnie dzisiaj, dwudziestego piątego stycznia, świętem nawrócenia świętego Pawła. Dziełem jedności jest to dzieło Ducha Świętego. Duch Święty najbardziej zjednoczył Kościół w dniu Pięćdziesiątnicy. Dlatego zanim był ten tydzień modlitw o jedność chrześcijan, była wcześniej oktawa. Oktawa modlitwy o Ducha Świętego, o jedność chrześcijan w Duchu Świętym. To zaproponował papież Leon trzynasty, żeby modlić się od uroczystości wniebowstąpienia Pana Jezusa do uroczystości zesłania Ducha Świętego. W dniu Pięćdziesiątnicy chrześcijanie, pierwszy Kościół był najbardziej zjednoczony, byli jednego ducha, jednego serca i wielbili Boga i głosili jedną Ewangelię.
Dzisiaj widzimy, jak bardzo jesteśmy podzieleni i jak bardzo potrzebujemy nawrócenia. Jeden z prezbiterianów, czyli anglikańska odmiana Kościoła anglikańskiego właśnie w Stanach Zjednoczonych, Paul Watson, który założył zakon Franciszkanów Pojednania na cześć świętego Franciszka z Asyżu. I on właśnie zaproponował, żeby modlić się od święta katedry świętego Piotra, czyli osiemnastego stycznia. Dzisiaj w kalendarzu tego święta nie mamy, jest przeniesiony na dwudziestego drugiego lutego. Przeniósł po Soborze Watykańskim drugim papież Paweł szósty, ale wtedy, jeszcze za czasów papieża Piusa dziesiątego, właśnie Paul Watson zaproponował, aby modlić się o jedność, o uznanie tego zwornika jedności, którym jest następca świętego Piotra, który sprawuje swój urząd z katedry świętego Piotra, naucza w sposób nieomylny i żeby do tego przejść, potrzeba nawrócenia. Dlatego kończy się ten tydzień modlitw, modlitwą o nawrócenie, na wzór świętego Pawła. Święty Paweł zrobił krok w wierze, poszedł dalej. Izrael Zoller, który był głównym rabinem Rzymu, przeżył drugą wojnę światową, po drugiej wojnie światowej przyjął chrzest w Kościele katolickim i powiedział, że on nie przeżył takiego nawrócenia, że był niewierzący i teraz stał się wierzący, tak jak Epistrefo, że szedł daleko od Boga, potem się nawrócił i powrócił do Boga. Nie. On cały czas szedł drogą Boga i ta droga Starego Testamentu doprowadziła go do nawrócenia w tym sensie, że zrobił krok w wierze. Tak jak to zrobił święty Paweł, który już nie tyle poszedł prześladować Kościół, co raczej pozwolił się być sam prześladowanym i sam został w Rzymie ścięty za wiarę. Oddał życie. Również kiedy modlimy się o jedność chrześcijan, trzeba pamiętać, że to jest dzieło Ducha Świętego, które przychodzi poprzez nasze nawracanie się, powracanie do prawdy, do pierwotnego znaczenia słowa Kościół, słowa jedność z Chrystusem przez sakramenty, szczególnie przez Eucharystię, żeby stanowić jedno w jednej Komunii Świętej. Oczywiście jest to dzisiaj najprostsza droga, żeby wszyscy przyjęli właśnie wiarę katolicką i stali się katolikami. To jest najprostsza. Natomiast inna droga, którą dzisiaj w jakiś sposób widzimy, jak jest proponowana w różnych spotkaniach ekumenicznych, ta droga raczej, można powiedzieć, nie daje pewności do tego, że będziemy na wspólnej Eucharystii przyjmować Komunię Świętą. Bo takie przyjmowanie Komunii Świętej dzisiaj, gdzie nie ma interkomunii, jest grzechem, jest nadużyciem.
Można by powiedzieć, że dopiero tak naprawdę w niebie będzie ekumenizm eschatologiczny, gdzie tam rzeczywiście osiągniemy ten cel wspólnej komunii, bycia jedno z Bogiem. Dzisiaj jeszcze tak dodam na marginesie, że ten Paul Watson, który rozpoczął modlitwę o jedność chrześcijan, po roku chyba od tej, od tej inicjatywy przeszedł do Kościoła katolickiego i papież Pius dziesiąty uznał właśnie ten tydzień od osiemnastego do dwudziestego piątego stycznia tygodniem właśnie modlitw o jedność chrześcijan. Wczoraj wspominaliśmy świętego Franciszka Salezego, który nawrócił kilkadziesiąt tysięcy Kalwinów, nawet chodził w Genewie do zwierzchnika Kalwinów, żeby go nawracać, tak trochę incognito chodził w przebraniu kilka razy. Także nie bał się rozmawiać z innowiercami. Miał zawsze w duszy takie pragnienie, żeby ich ratować, żeby kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Żeby tę wiarę, która jest wiarą katolicką, wiarą świętą, wiarą prawdziwą, żeby tę wiarę szerzyć i bronić przed herezją, przed grzechem odejścia od Boga, od Kościoła, przed grzechem kłamstwa w wierze. Moi drodzy, niech Chrystus ukrzyżowany będzie naszą ostoją, niech nas chroni przed wszelkiego rodzaju błędami, zakusami. Niech w tym krzyżu, niech w tym znaku będzie nasze zwycięstwo, nasze nawracanie się, odwracanie się od grzechu, od kłamstwa, od nienawiści, w stronę Chrystusa ukrzyżowanego, który pokazał, że nie ma większej miłości niż ta, która oddaje życie za swoich przyjaciół i nawet za nieprzyjaciół. Chrystus na tym krzyżu modli się: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I pomódlmy się ten piątek, gdzie rozpatrujemy, rozważamy mękę Chrystusa, właśnie o ten dar nawrócenia, żebyśmy stanęli pod krzyżem nawróceni, zwróceni swoim sercem, oczyma serca w stronę Chrystusa. W liście do Hebrajczyków czytamy: patrzcie na Jezusa, On nam wierze przewodzi, ją wydoskonala. Patrzmy wspólnie na Chrystusa. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.